Od początku istnienia firmy Stalmont i P H U Jamniuk dynamicznie się rozwijają. Jest to spowodowane wytężoną pracą, e, wszystkich specjalistów, całego sztabu firm. Dzięki ludziom zatrudnionym w P H U Jamniuk i Stalmont zajmujemy pozycję lidera w branżach takich jak montaż, demontaż linii produkcyjnych, konstrukcji, relokacja fabryk, a także spawalnictwo przemysłowe, utrzymanie ruchu przemysłowego.
Każdy partner, każdy przedsiębiorca, który na terenie gminy rozwija swoją działalność, jest nam bliski i na pewno będziemy popierać każdego, kto z taką inicjatywą wystąpi. Dla nas pan Jamniuk jest tym bardziej bliski, bo to jest nasz mieszkaniec. Znam całą działalność pana Jamniuka, od kiedy rozpoczynał, jakie kroki poczyniał, aby dojść do takiego, do takiego momentu, jaki dzisiaj posiada. Jest to już rozwijający się bardzo mocny, mocny przedsiębiorca i tym bardziej jest to widoczne, że on nie stanął w miejscu, że się nie ogranicza, tylko się rozwija.
Na początku tego roku udało nam się przenieść do nowej siedziby i obok siedziby posiadamy nową, nowoczesną halę. Hala ta pozwala nam prowadzić produkcję w zakresie kołnierzy, profili, rurociągów. Dzięki temu jesteśmy jeszcze bardziej kompleksowi w świadczeniu usług do naszych klientów. Rok dwa tysiące piętnasty był rokiem przełomowym dla naszej firmy, między innymi dlatego, że udało nam się pozyskać nowych klientów. Będąc obecnymi na targach przemysłowych na całym świecie, podtrzymujemy współpracę z naszymi klientami, a także promujemy firmę i pozyskujemy nowe zlecenia. Dzięki temu w tym roku udało nam się zrealizować wiele nowych projektów. Należały do nich między innymi Relokacja linii produkcyjnej sortowni recyklingowej z Hinkley w Anglii do Międzyrzecza w Polsce dla firmy Eurokey Recycling. Ponadto dla firmy Grill Impex realizacja relokacji linii produkcyjnej i całej fabryki do produkcji węgla drzewnego z Francji do Polski. W dwa tysiące piętnastym roku strategicznym projektem był montaż linii przędzarek dla Stilonu w Gorzowie. Ponadto wzorem lat ubiegłych prowadziliśmy zacieśnioną współpracę z firmą Ceratec, gdzie realizowaliśmy projekty zarówno w Belgii, jak i w Anglii. Na początku tego roku również ukończyliśmy strategiczną inwestycję, strategiczną, strategiczny projekt, jakim było, była relokacja fabryki tworzyw sztucznych z północnej Francji do północnej Tunezji. Zacieśniliśmy współpracę z firmą B and B z Międzyrzecza, z naszym stałym partnerem firmą Steinform i Steinform z Witnicy i Steinpol z Rzepina. Niezmiernie cenimy sobie również stałych partnerów, z którymi współpracujemy od lat. Do nich należy firma Booting, gdzie od ponad ośmiu lat świadczymy usługi spawalnicze na rafineriach. Również od wielu lat współpracujemy w Polsce z firmą Drewit w Witnicy, gdzie świadczymy usługi utrzymania ruchu przemysłowego.
Robią u nas generalnie. E, to jest bardzo, bardzo odpowiedzialna praca. Trudno zdefiniować także zadania, że są bardzo ściśle określone. Ogólnie utrzymanie zakładu w ruchu. Dla mnie jako, jako właściciela zakładu to jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że bardzo często drobiazg, tak, który powodował, że maszyna duża, czy linia nie, nie pracuje, prawda, generuje w bardzo krótkim czasie bardzo duże straty. Czyli bardzo istotne jest to, żeby ta maszyna była zrobiona bardzo szybko i uruchomiona i dobrze. Nie mam wprawdzie interesu w tym, żeby inni dowiedzieli się o tym, że udało mi się znaleźć taką dobrą firmę do współpracy, no bo jak będą mieli za dużo zleceń, to może być dla mnie drogo, prawda? No ale z drugiej strony też nie mogę mm, powiedzieć, że nie jestem zadowolony, skoro jestem zadowolony.
Rok dwa tysiące piętnasty był e, trudnym, ale bardzo ważnym rokiem dla nas. E, Jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu tego roku, bo e, wiemy, że udało nam się wiele zrobić. Głęboko wierzymy, że kolejne lata przyniosą również wiele pozytywnych rozwiązań i że będziemy mogli podtrzymać pozycję lidera w branżach, w których już od wielu lat jesteśmy w czołówce.
Gdy pan Jamniuk czy Stalmont zgłosi się do nas z jakąkolwiek propozycją, z potrzebą, na pewno nie staniemy z boku, tylko będziemy dążyć do tego, aby pomóc, aby ta firma się rozwijała.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym pracownikom za wasze zaangażowanie, które codziennie jest waszym udziałem. Tak naprawdę to wy wraz z nami tworzycie firmę Stalmont, Jamniuk i Jamniuk Group. Bez was nie byłby możliwy dalszy rozwój firmy. Wszystko, co osiągnęliśmy, osiągnęliśmy dzięki wam. Chciałabym życzyć wszystkim wesołej zabawy oraz szczęśliwego nowego roku i podziękować za przybycie.